Hejka, hej, z tej strony KilereQ Games i witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym drugim odcinku z serii Zagrajmy w Need for Speeda Heata. I dzisiaj właśnie zmierzamy do pierwszego wyścigu Sprint nad jeziorem. Ja tędy pojechałem. Także ukończyliśmy prolog i teraz przechodzimy normalnie do pierwszego wyścigu, zwłaszcza takim oto samochodem. Ogólnie zbindowałem już, znaczy się po prostu poustawiałem te klawisze na klawiaturze. Znaczy się te ustawienia po prostu se to wszystko ustawiłem, o Jezus Maria. Jeszcze do tego muszę się przyzwyczaić, bo to kurde, no. Chwileczkę, zrobię małe cięcie i widzimy się za chwilę. Przepraszam, ogólnie ktoś do mnie dzwonił teraz i przeszkodził na początku. Także pamiętajcie, byście subskrybowali, łapkowali, komentowali. A dzisiaj zaczynamy sprint nad jeziorem.
Czas na show!
Spodziewałem się jakiejś cutscenki, ale okej. No dobra, jesteśmy pierwsi. Nasz pojazd ma poziom 158, a jest rekomendowany 140. Oj, walnąłem w drzewo. Mamy cel wygrać wyścig, także wygramy to. No i widzę, że jeden tutaj nas dogania.
Nie daj się wyminąć.
Mak. Czemu mak? Dobra, mamy pierwszą wygraną.
Ciekawe, czy kiedyś mi się znudzi to wygrywanie.
Minuta 9. To wszystko? To wszystko?
A, mamy jeszcze jakiś wyścig. 100... 140. No okej. To zmierzamy do drugiego wyścigu. Jak to się nazywa? Tor... Chwila. Tor... W Rustway. Dobra. Zmierzamy do tego miejsca. 1 kilometr. Ogólnie ciekawe. A czemu tutaj wszystkiego nie mam odblokowanego, to ja sam nie wiem. Dobra, w tę stronę. Ale to ogólnie po prostu tak jak ostatnio wspomniałem, jest różnica, jeśli chodzi o to. Ja dalej nie mogę się przyzwyczaić, jeśli chodzi o ręczny czy cośkolwiek. Dobra. Ścigamy się. Dzisiaj mam jakoś nos zakatarzony. Jeszcze Coca-Cola była za nami. Ten billboard.
Lepiej dam im fory. Jeden za drugi.
Dobra, jeszcze tylko jednego. I będziemy na pierwszym miejscu. Czemu on chodnikiem jedzie, to ja nie wiem. 3 okrążenia. No dobra. Oj, cholipka. Oj nie, chwila, moment. Tab. Rozpocznij ponownie, bo coś... No i caps locka przez przypadek kliknąłem. Przepraszam, bo ja nie wyczułem w ten zakręt. No bo też i po prostu specjalnie wjechałem, okej?
Jedziemy.
A czemu my się nazywamy Mac? To ja nie wiem. Było tak. Tyler, ten właśnie Mac.
No, bo my gramy tym. To inną postacią, nie Tylerem. Ale Tyler? To inaczej wyglądał. A mogę się przełączyć na inną postać, czy jak?
Jedno z głowy.
To ja nie wiem. Tylerem wzięliśmy, graliśmy, a teraz jedziemy tym. Makiem. Mac. Tylko nie mylić mi tutaj z McDonaldem. Mac. Bo to trochę jedno, to kojarzy się wam coś. Na przykład McDonald's, nie wiem.
Dobrze ci idzie, Mac Attack.
No trochę schrzaniłem to. No. Jezus Maria, oni już są całe... Tu już się kurde zbliżają do mnie. Ostatnie okrążenie nam zostało. Kurde, ktoś chodzi nie do pokoju, kurde nie puka. Wam też się to zdarza?
Już prawie.
Bo przed chwilą teraz ktoś wchodził do mojego pokoju. I teraz meta.
I załatwione.
Dojedź na miejsce. Okej. Coś nowego mamy. Ale chwila, zanim dojedziemy, to zobaczmy. Nie wiem, o co tu chodzi. Jezus Maria. Ale o co chodzi? Moment. Że gram inną postacią teraz. To jest normalne, czy co, to ja sam nie wiem. Jazda, gra, nie, zawody. Nie, moment. Moment, chwilę, bo tu kontroler. Gaz, hamulec, puść to nie, wyższy, niski czasem. Teraz silnik, tuning na trasie, szybkie zdjęcie. Następny tor. Nie, nic.
Dobra, czyli przez to miejsce tam, gdzie mamy dojechać? Oj. Przepraszam. Przepraszam. Trochę to inaczej jest, bo tu tam, gdzie mam dojechać, jest za 800, 700 już, a teraz już o 400 metrów. O co tu chodzi? No. Tamtędy. Nie mam szacunku do tego samochodu. A zwłaszcza do BMek. Czekaj, o co tu chodzi? Ja nie wierzę. Co to za... Jakieś auta tu są. Co do... Nie, ja nie wierzę. Ja nie wierzę, BMW. Boże. Nie no, ja chyba napiszę, kurde, recenzję, żeby ten... BM-ek tutaj nie dawali w tym Need for Speedzie. Jeszcze mamy kolejny wyścig. Tam pojedziemy.
Czołem kierowcy, tu wasza opiekunka. Przypominam, że warto zwiedzać świat. Po co od razu brać się za następny wyścig? Przejedźcie się po Silver Rock. Pochwalcie paroma wynikami z czynności. Macie tyle do zrobienia, tyle sposobów na zdobycie reputacji.
Ciekawe się zapowiada, zemsta. <clears throat> Przepraszam. Ale pamiętajcie, byście subskrybowali, łapkowali, komentowali. I dzisiaj... No. Po prostu o to to powinniście pamiętać zawsze. O takich rzeczach. Jak klikanie na subika. No. Ja chcę mieć, kurde, już ten 500 subskrypcji, by, kurde, mieć odblokowaną społeczność, bo teraz aktualnie sobie nie mogę po prostu sobie ustawić, kurde, tego sam. To nie można tak robić. Chcę cheatować subów. To jest wbrew prawu. Rekomendowane 240. No okej. Boomville. 22.
Dosyć tego dobrego, Lino. Zabawa w ustawianie wyścigów dziś się kończy.
Aha.
To jest twoja wielka szansa. Mam nadzieję, że podoba ci się fura. Twoja ksywka to grzechotnik. Bądź na tym kanale i rób, co szefowa każe, a na pewno nie pożałujesz.
Aha.
Grzechotnik, kumam.
Okej.
Kierowcy Family, słuchajcie. Jest ustawka. Dzisiaj wygrywa Kobra. W połowie wyścigu go przepuścicie.
Dzisiaj wygrywa Kobra? Nie, nic z tego.
Miło tutaj wrócić. Pora zniszczyć Navaro.
No okej, czyli się mścimy na Navaro, okej.
Ciekawe, który z was to kobra. No nic, to pokonam was wszystkich.
To mi się to podoba. Że to mi się to podoba. Zemsta jest słodka.
Hej, hej, myślisz, że cię nie obserwuję? Wiem, co kombinujesz i nie tak się umawialiśmy. To ja tutaj rozdaję karty, zapomniałeś?
Mam dosyć czekania. Zajmę się tym osobiście.
Też mam dosyć tego czekania. I właśnie dlatego to załatwiam. Aczkolwiek wygraj ustawiony wyścig.
Mamy prawie połowę wyścigu. Grzechotnik. Czas przepuścić Kobrę.
Z tego, Navaro.
Jest on faktycznie ustawiony, bo to Kobra ma wygrać.
Kto mówi?
A my jesteśmy tak zwanym grzechotnikiem, tak? Bo mamy tą nową ksywę. O, szlak! A, okej. Spadłem na trzecią pozycję. No nie, no kurde mać. Wiecie co? Rozpocznijmy od nowa. Rozpocznijmy od nowa. Bo tak to... Nie no, BMW, Jezu, no. Nienawidzę tej marki samochodu. Tylko tyle powiem.
Miło tutaj wrócić.
To jest ogólnie moje zdanie, więc no.
Pora zniszczyć Navaro.
Jeśli chodzi o samochody, ja wolę po prostu Mitsubishi Lancera albo też i Subaru Imprezę, więc... Czarna Mamba. Nie no, kurde mać. Co z tymi botami nie tak? Nie, rozpocznij od nowa, bo to kurde nie wiem. Wiecie co, ja zrobię cięcie. Dobra, może nie będzie tak źle. Tak ostatnio. Oj, tu się... Oj, tutaj to już przesadziłeś, koleś. Tutaj to już przesadziłeś. Czarna Mambo. Zoros. Możesz ciuciu się nie odzywać, proszę cię?
Co jest? Poddajesz się?
Co to było do cholery?
Dobra, przepraszam za tamto w otoczeniu. Ktoś po prostu się zapomniał, żeby mieć gębę na kłódkę. Tyle powiem.
Wiesz co? Dobra. Wygraj sobie ten wyścig, ale potem się zbywaj. Jesteś moim asem.
Taki jest plan.
Niech stąd spada, kurde, koleś.
Nie wiem, kim jesteś, grzechotnik, ale pożałujesz tego.
No ja
Koniec z twoimi
Nie no. Pierdzielę to. Jeszcze raz.
Mogę to wygrać, już jest niedaleko.
Ciociu, proszę cię, cicho bądź. Ja pierdolę.
Co jest, Wade?
Okej, ciesz się wygraną, ale pamiętaj.
Nie no, to jest dla mnie denerwujące, kurna. No, w końcu, nareszcie.
To koniec, Lina.
Twój mały numer kosztował dużo osób dużą kasę, Tyler. Właśnie zadarłeś z familią. My rządzimy i miastem, i ulicami. Każdy wyścig, każda nocna gonitwa i każdy rajd terenowy. Familia zawsze wygrywa.
Ale chyba nie dzisiaj.
Pani Navarro, tutaj nie możemy.
Widzimy się.
Ta scenka to normalnie jak ja, kurde, wracający do
Upewnijcie się, że nie wróci do domu.
starych, kurde, ten. Co dla mnie to i tak...
Przyprowadź mi Morgana. Nie pozwól mu uciec. Zrozumiano?
Załatwione.
Jezu!
Mamy go.
Jeszcze ten pościg? Serio? Powaga?
A, ty fenomenalny wariacie. Familia wpadła przez ciebie w szał.
I dobrze.
Czas wydłużony, dobrze.
Nie, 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 nie. Niedobrze. Źle. Potrzebuję cię żywego. Mam wobec ciebie plan. Ucieknij wozom i spotkajmy się.
Jak się zderzyli na mapie? Dobra, jeden mnie dogania. Nie dzisiaj. Ty co jest, jak on się zrespił, ty?
Nie masz dokąd uciec, to miasto jest nasze.
Jak ja mam gubić pościg?
Stawka jest zbyt wysoka, żeby pozostawiać coś przypadkowi.
W wyścigach nie chodzi o przypadek, dlatego je ustawiałaś. Dalej, ruchy! Trzeba zawsze pamiętać o pasach!
No ile jeszcze? Dobra, jeden zdech.
Dlaczego to tyle trwa?
Facet umie jeździć, ale dorwiemy go.
Mam nadzieję, to ty go ściągnąłeś.
Dobra, może... Kurna mać. Ileż jeszcze?
Co ty wyprawiasz? Ja nie mam na to czasu.
Tą BM-ką to ma...
Wybacz, ale jestem zajęty uciekaniem przed zbirami.
Nie przepraszaj mnie, pozbądź się ich.
No ja pier...
Mam cię.
Co z tymi, kurde, jest nie tak? Boty są głupie. To wiem na pewno. Nie wiem, ten mi wjeżdża w czołówę, nie wiem, no. O, i teraz nawet w tym nawet nie mamy ten... Paska wytrzymałości naszego pojazdu. Dobra, zgubiliśmy. Jedź do Szulera, okej.
Już, zgubiłem ich.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ślę swoją pozycję.
A, czyli po prostu nie jest tak jak w Heacie, że musimy ich po prostu zgubić, że gdzieś odjechać gdzieś od nich albo gdzieś się
Prawie jestem.
Ta, w samą porę.
ukryć.
Mamy dużo roboty.
Zająłem się. Żaden bukmacher już nie zaufa nam.
Tylko po prostu...
Tak uważasz? <laughs> Ty jesteś taki uroczy. Jej szef trzyma wszystkich. Nie potrzebuje ich zaufania.
Znajdę sposób.
Tylko po prostu nam punkt pewien wyznacza, żebyśmy ich zgubili.
Tak, jest. Ja.
I właśnie to kurde zrobiliśmy. Okej.
Wyobraź sobie miasto, gdzie ryzyko jest iluzją, a każdy zakład jest ustawiony. Tego właśnie chce familia i nie cofną się przed niczym, żeby to osiągnąć.
Jestem zwykłym kierowcą. To wszystko mnie nie dotyczy.
Co? Nie, nie, nie. To cię bardzo dotyczy, Tyler. Bardzo. Na ich szefa mówią kolekcjoner, bo ma jeden nałóg. Samochody. Słyszałeś o gonitwie banitów?
Największy uliczny wyścig w kraju.
Ta, właśnie. A familia chce go ustawić. Poważni gracze stawiają miliony na ich człowieka, a on zgarnia swoje. Dzisiaj była tylko próba, a twój mały numer podsunął mi pomysł.
Tak?
Słuchaj, wiem jak jeździsz, jesteś najlepszy w mieście. Trzeba cię tam tylko wcisnąć, musisz wygrać gonitwę. Jeśli ci się to uda, to familia i Navarro runą z hukiem.
Dobry plan.
Chcesz rozwalić familię?
Tak.
To nie moja walka. Sam ratuj swoje kasyno.
To twoje ulice, prawda? Więc to jest twoja walka. Myślisz, że za co się teraz wezmą?
No ale to też prawda, bo to... Kurde. Jezus Maria, jaki rozwalony, kurde.
Dobra, Tyler. Wróć do domu i to przemyśl.
A w sumie dobrze, że jest tak rozwalony.
Morgan, ty draniu, wiedzą, że numer dostałeś ode mnie, poręczyłem za ciebie! Goście jak ty czy ja to dla nich drobnostka. Wypędzili z miasta połowę gangów, bo nie chciały się podporządkować. Myślisz, że się przestraszą ciebie?
Powinien.
Dobrze, że jest tak rozwalony. Nienawidzę tego samochodu, jak BMW. Także wracamy do punktu, czyli wróć do domu. I zobaczymy, co się dalej stanie.
Wiele sobie obiecywałem po dzisiejszym wyścigu, Navaro. A tymczasem zawiodłaś wielu ludzi. Zechcesz to wyjaśnić?
Już się tym zajęłam.
Ja pierniczę. Czyli to ona za tym stała. Za ten wybuch. No i ktoś nam zabrał furę. Dobrze, zabieraj to BMK, nienawidzę tego samochodu. Zabieraj to. Dobrze, że zabrał BMK, dobra. I co teraz?
Weir.
Zgadzam się.
Dobrze, dobrze, dobrze. Będzie potrzebna ekipa.